Halo, halo, witam serdecznie z nad pięknego jeziora Ontario. 8 rano, trochę mgły, ale spotkaliśmy się tutaj dzisiaj po to, żebym mogła Wam wyjaśnić sposób zarabiania pieniędzy z Talk Fusion. Zawsze, kiedy ktoś tłumaczy Wam program marketingowy, używa kartki, długopisów, kółek, kalkulatorów, procentów, a ja chcę Wam dzisiaj pokazać przede wszystkim prostotę tego programu i wykorzystam do tego po prostu kamienie. Bardzo chciałabym wykorzystać muszle, ale niestety nad jeziorem Ontario dostępne są tylko i wyłącznie kamienie, dlatego koncentracja, zaczynamy. Porównamy to do Facebooka, bo to będzie wtedy bardzo łatwe do zrozumienia. Zobacz, kiedy Ty otwierasz swój profil, na przykład na Facebooku, albo ktoś Ciebie znajduje, albo Ty kogoś znajdujesz ze swoich znajomych i buduje się Twoje grono znajomych. To jest oczywiste. W Talk Fusion działa to dokładnie tak samo. Ty kogoś znajdujesz, ktoś Ciebie znajduje, tyle że w Talk Fusion budujesz dwa grona użytkowników Talk Fusion. Jedno grono, które będzie się rozwijało na prawo i drugie, które będzie się rozwijało na lewo. I będą się tutaj pojawiały nowe osoby, nowi użytkownicy Talk Fusion, partnerzy biznesowi Talk Fusion, twoi znajomi, znajomi twoich znajomych, zaprzyjaźnione firmy, ludzie, którzy potrzebują wideokomunikacji, ludzie, którzy chcą zarabiać z domu i tak dalej, i tak dalej. Te grona robią się coraz większe. I teraz uwaga, przechodzimy do strefy pieniężnej, czyli jak się zarabia. Po pierwsze, kiedy w tych gronach pojawiają się nowi użytkownicy, nowy użytkownik na prawo, nowy użytkownik na lewo, tworzy się coś, co nazywane jest w Talk Fusion cyklem. Jeden użytkownik na prawo, jeden na lewo to cykl, a cykl to jest 25 dolarów, czyli 25 dolarów, 25 dolarów, 25 dolarów, 25 dolarów i tak dalej, i tak dalej. Za każdym razem, kiedy pojawiają się nowi użytkownicy i to są oczywiście pieniądze, które Ty zarabiasz, bo to Ty zacząłeś i budujesz te grona użytkowników. Pamiętaj, ja teraz dołożę jeszcze więcej, że w Talk Fusion budujesz również dochód pasywny, który jest niezwykle ważny, ponieważ ci użytkownicy i ci użytkownicy opłacają miesięczny abonament za korzystanie z narzędzi Talk Fusion, a Ty zarabiasz procent od tego abonamentu. Talk Fusion płaci Ci dodatkowo za każdym razem, kiedy to Ty sam umieścisz kogoś w swoim prawym gronie albo Ty sam kogoś w swoim lewym gronie. I jest jeszcze jedno źródło dochodu, które omówię dla Was poprzez zielone listki. Kiedy Ty sam umieścisz w swoim prawym zespole Taką osobę, która jest bardzo poważna, bardzo poważnie traktuje współpracę z Talk Fusion i zarabia pieniądze te bardzo konkretne, ty zarabiasz 10% od dochodu tej osoby za to, że to ty wykonałeś tą pracę i jesteś osobą, która pokazała komuś Talk Fusion. Tu masz takie na przykład osoby dwie, tu masz takich osób na przykład cztery, to znaczy, że jest ci już bardzo dobrze w życiu finansowym. Jeżeli chcesz wiedzieć trochę więcej na temat programu marketingowego, dlatego że w Talk Fusion mamy aż 7 źródeł zarabiania, koniecznie wpadnij do nas na wideokonferencję. Prowadzimy je codziennie i omawiamy tam szczegóły, co prawda nie na kamieniach, tylko na kartkach i na slajdach, ale koniecznie do nas wpadnij. Ja mam nadzieję, że żegnamy się w pełnym zrozumieniu najprostszego planu marketingowego na świecie. Talk Fusion. Pozdrawiam z jeziora Ontario, Kanada. Mówiła Marta Kaczmarski. Cześć!